Żałoba na planie Twoja twarz brzmi znajomo. Wzruszające sceny podczas finału. Finał popularnego programu Twoja twarz brzmi znajomo. Najlepsi nie był jedynie kulminacją wielotygodniowej rywalizacji, ale był również momentem refleksji i wspomnienia o tragicznie zmarłej członkini ekipy programu. Produkcja postanowiła oddać jej hołd w ostatnim odcinku tej edycji. Smutne chwile na scenie Twoja twarz brzmi znajomo. Wspominano zmarłą. Katarzyna Kwiecień-Kaniewska zmarła w wyniku walki z nowotworem. Jej odejście głęboko poruszyło wszystkich zaangażowanych w produkcję programu, a finał stał się okazją do oddania jej hołdu. Kobieta była kluczową postacią w ekipie Twoja twarz brzmi znajomo od samego początku. Katarzyna Kwiecień-Kaniewska jako kostiumografka dbała o to, aby uczestnicy wychodzili na scenę w kreacjach, które nie tylko były efektowne, ale także autentyczne i zgodne z charakterem przedstawianych postaci. Jej praca miała ogromny wpływ na to, co widzowie widzieli na scenie, dlatego jej talent i zaangażowanie były cenione przez wszystkich współpracowników. Katarzyna Kwiecień-Kaniewska przegrała walkę z rakiem. Pracowała przy Twoja twarz brzmi znajomo od początku. Kostiumografka rozpoczęła swoją karierę zawodową w 2001 roku, kończąc z wyróżnieniem aktywne studium plastyczne technik teatralno-filmowych. Pracowała jako wizażystka i charakteryzatorka w wielu produkcjach telewizyjnych, takich jak Dance, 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 Bitwa na głosy czy Jak oni śpiewają. Jej kreatywność i profesjonalizm były nieocenione, a jej kostiumy dodawały produkcjom blasku i autentyczności. Pod koniec 2022 roku Katarzyna Kwiecień-Kaniewska po raz pierwszy publicznie podzieliła się informacją o swojej chorobie. W swoim wpisie w mediach społecznościowych zaapelowała do innych, aby dbali o swoje zdrowie i regularnie się badali. Jej słowa były pełne nadziei, ale zawierały także ważne ostrzeżenie: nie idźcie moją drogą. Dbajcie o siebie i swoje życie, bo macie je tylko jedno.
Chociaż w połowie 2023 roku wydawało się, że najgorsze ma już za sobą, a sama kostiumografka ogłosiła prawie całkowitą regresję choroby, nowotwór powrócił ze zdwojoną siłą. Pomimo heroicznej walki, 12 lutego 2024 roku Katarzyna Kwiecień-Kaniewska zmarła, nie doczekawszy premiery nowej edycji programu, który współtworzyła przez wiele lat. Żałoba na planie Twoja twarz brzmi znajomo. Uczczono pamięć Katarzyny Kwiecień-Kaniewskiej. Podczas finału tegorocznej edycji Twoja twarz brzmi znajomo postanowiono oddać hołd zmarłej artystce. Występ Filipa Lato, zwycięzcy programu, został odtworzony ponownie z dedykacją pamięci Kasi Kwiecień-Kaniewskiej wyświetlaną po lewej stronie ekranu. Był to moment pełen wzruszeń, który przypomniał wszystkim o nieocenionym wkładzie kostiumografki w sukces programu i jej wielkim sercu, które wkładała w swoją pracę. Katarzyna Kwiecień-Kaniewska była nie tylko cenioną profesjonalistką, ale także osobą pełną ciepła i życzliwości. Jej odejście poruszyło nie tylko współpracowników z programu Twoja twarz brzmi znajomo, ale również wiele osób, które miały okazję ją poznać i z nią pracować. Na wieść o jej śmierci media społecznościowe zapełniły się wspomnieniami i kondolencjami od przyjaciół, współpracowników i fanów. Maria Tyszkiewicz, jedna z uczestniczek programu, wspominała Katarzynę Kwiecień-Kaniewską jako osobę pełną pasji i zaangażowania. Finał Twoja twarz brzmi znajomo był nie tylko celebracją muzyki i talentów, ale także momentem głębokiej refleksji nad kruchością ludzkiego życia. Katarzyna Kwiecień-Kaniewska miała przed sobą jeszcze całe życie i nikt nie spodziewał się, że z dnia na dzień może jej zabraknąć.